No, witamy ze szczytu Gedymina, wzgórze Gedymina.
Wzgórza Gedymina.
Będziecie mieć napisane, ile to jest metrów nad poziomem morza.
Właśnie w tym miejscu jest projekt budowania wieży widokowej.
Kompleks.
Tu gdzie stoimy.
Tak, właśnie za nami tutaj macie taki, nie wiem, to jest chyba jakiś ośmiokąt, coś takiego. Nie wiem, czy to widać. Są, no teraz jest śnieg, ale fundament jest jakiś taki wylany, już taka ława wylana, więc tak, pod budowę na wiosnę.
Pod budowę tej wieży.
Już mamy prawie koniec zimy. Na wiosnę ma być <laughs> tak, ma być gotowa, więc czekamy z niecierpliwością.
W optymistycznych planach chyba. <laughs>
Niegdyś w tym miejscu znajdował się tak zwany belweder, czyli też takie schronisko, można powiedzieć, tak? Czy to jest jakiś budynek był?
Taki kompleks w sumie, taki uzdrowiskowy jakby, no nie wiem. Restauracja tam była,
Tak, z wieżyczką taką widokową. No, niedaleko jest do Szczawna Zdroju oczywiście, gdzie poniżej możemy sobie niebieskim szlakiem zejść do Słonecznej Polany. Jest tam też taka kawiarnia, herbaciarnia, coś takiego, Słoneczna Polana.
z której też korzystała Lady Daisy, <laughs> ale ja mówię o tej niżej, co jest też ta właśnie.
No tak.
No na tej Słonecznej Polanie właśnie, nie? Restauracyjka. Tam desery teraz podają. No a tutaj koło Belwederu, oprócz pięknych widoków, kiedyś jeszcze były dwie skocznie, po których już teraz tak naprawdę nie ma śladu i
Tor saneczkowy, no
pijalnia wód chyba też, czy jakiś tutaj zbiornik wody. Więc naprawdę historia była ciekawa. Szkoda tylko, że to wszystko, co tętniło kiedyś życiem, nagle zanikło, tak.
padło znowu, nie? Podobno ta wieża, która tutaj była jeszcze do końca XX wieku,
Tak. Mhm.
no to padła, po prostu sama się rozwaliła.
Mhm.
No ale cieszymy się, że już będzie budowana, już widać, to znaczy, że na pewno będzie tutaj, więc cieszymy się, czekamy.
Że znów coś odżywa, nie? Że znów będzie coś się działo tutaj.
Tak. A właśnie w tym kierunku tutaj jeszcze można poniżej troszeczkę tej wieży, w kierunku Wałbrzycha, można powiedzieć nowej obwodnicy wałbrzyskiej, czy tego jeziorka na wzgórzu Gedymina. No tutaj zaraz poniżej mamy właśnie pozostałości po tym belwederze.
Nieistniejący dziś kompleks rekreacyjny usytuowany we wschodniej części Parku Zdrojowego zawdzięcza swoje powstanie pierwszemu lekarzowi uzdrowiskowemu i twórcy kurortu Samuelowi Augustowi Zemplinowi. Udostępnione zwiedzającym po raz pierwszy w dniu urodzin króla pruskiego Fryderyka Wilhelma III. Na jego też cześć powszechnie nazywano rozbudowujący się na przestrzeni 3 dekad kompleks Wzgórzem Wilhelma, dziś Wzgórze Gedymina. Jednym z obiektów należącym do owego kompleksu, do którego można było dojść pieszo bądź przyjechać na wynajętym osiołku, był wzorowany na wieży bramnej w miejscowości Stendal punkt widokowy, skąd roztaczał się widok panoramiczny sięgający kilkudziesięciu kilometrów. W roku 1842 na wzgórzu wybudowano elegancką restaurację, nad której wyposażeniem czuwał pomysłodawca przedsięwzięcia Samuel August Zemplin. Za najcenniejszą ozdobę wewnątrz Belwederu uznał psa z piaskowca, będącego rzadkim przykładem animalistycznej rzeźby renesansowej. Jego kopia znajduje się przy głównej promenadzie Parku Zdrojowego. W późniejszym okresie utworzono w pobliżu Belwederu strzelnicę sportową małokalibrową, a zimową porą proponowano turystom usytuowaną u stóp zabudowań Belwederu skocznię narciarską oraz tor saneczkowy. Rewitalizacja tego terenu zakłada odtworzenie kompleksu rekreacyjnego oraz wieży widokowej. To też można sobie przejść, jakieś tam piwniczki, nie piwniczki jeszcze są, czyli jakieś tam fundamenty zostały, tak.
Jakieś fundamenty zostały.
Także w zimowej scenerii, tak, w zimowej scenerii czekamy na wiosnę, przyjdziemy, na pewno pokażemy, jak wygląda ta wieża.
Odsłonie. Postęp prac może najpierw.
Tak, <laughs> no zobaczymy, jak będziemy tutaj zaglądać.
<laughs> Zależy, jak szybko pójdzie.
W tamtym kierunku niebieskim szlakiem udając się możemy właśnie dojść do Słonecznej Polany, do Szczawna Zdroju. Znowu w tą stronę idziemy na szpital górniczy, można powiedzieć, i te obwodnica i tą wodę, ten zalew, tak.
I zalew.
Także
Zachęcamy do odwiedzenia tego miejsca.
zachęcamy
Piękne widoki, blisko miasto, Szczawno-Zdrój piękny.
między dwoma miastami, między Szczawnem Zdrojem a Wałbrzychem. A my się żegnamy z wami, trzymajcie się, do następnego razu, hej.
Cześć.